Witajcie, dzisiaj drugi dzień challenge'u. We wczorajszym challenge'u brał udział jeden komentarz, więc go przypinam. Był bardzo daleko. Zachęcam, piszcie komentarze i przewidujcie, co wydarzy się jutro na giełdzie złota. Jak poszybuje, czy w górę, czy w dół. Także zachęcam, piszcie komentarze, kto przewidzi, przypinam jego komentarz, kto będzie najbliżej. A jeśli będziecie chcieli zobaczyć wczorajszy filmik, będzie na końcu ekranu. Teraz przechodzimy do komentarza, kto napisał. Komentarz napisał z ryzykiem na ty. Cena dojdzie do 2055 zł lub 2056 zł i nastąpi chwilowy spadek cen. Jak widać, zaraz pokażemy, ile wynosi dzisiaj cena złota, także zachęcam odwiedzić jego kanał i jego komentarz przypinamy we wczorajszym filmie. Także teraz przechodzimy do ceny złota. Cena na dziś się kształtuje 272 zł i 87 groszy za gram. Jak można sobie zauważyć, jest to o 11 zł i 1 złotego więcej, 4,2% w górę poszło. Także od wczorajszego dnia tam jakieś 10 groszy różnicy, także przybiera na górze. A jak będzie jutro? Typujcie, kto będzie najbliżej, przypnę jego komentarz do... Także trzymajcie się, do jutra, pozdrawiam.